Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Lapsa. Lecimy bez przedłużania, bo ostatnio mam dar dalej nie wiem, jak to nazwać. Po prostu przedłużam. Niepotrzebnie. Rok 2082. <clears throat> Twoja żona nadal prosi o kawior na kolację. Wyjaśniłem już, że tego nie mamy. Pogadam z nią. Jest pan wyśmiewany i lekceważony w internecie. Czy powinniśmy wprowadzić cenzurę? No myślę, że tak, no. Odkryliśmy, że kilka organizacji charytatywnych jest tylko przykrywką dla handlu nielegalnymi substancjami. Trzeba coś zrobić. Północne kraje nie mają swojej religii. Możemy zaaranżować misje religijne i ich nawrócić. I znowu fundusze spadają. Północno-zachodnie Stany spodziewają się groźnej i niszczącej zimy. Proszę o pomoc finansową, nie stać mnie. Wygląda na to, że niebezpieczny zbieg przekroczył granicę, a teraz ukrywa się w twoim kraju. Czy mogę wykorzystać pańskich ludzi, aby go znaleźć i aresztować? Tak. Wiem, że macie tu dość zaawansowane laboratoria. Czy mogłabym odwiedzić je podczas pobytu? Tak. Nasza kolekcja wina jest słabo zaopatrzona. Powinniśmy ją powiększyć. Generał od dawna prosi o coś nowego. Wojsko mi przynajmniej wzrośnie. Trudno. Finanse jakoś odbudujemy. Warunki życia zwierząt hodowlanych w niektórych częściach kraju są godne pożałowania. Powinniśmy interweniować. Nie stać mnie chyba. Dobra, niszczymy. <clears throat> Moglibyśmy sprawić, by ogrody były piękniejsze, gdybyśmy tylko importowali nowe kwiaty z krajów zachodnich. Fundusze kosztują. Niestety nie stać nas na to. W kraju wciąż istnieją pewne sekty, które są przeciwne mojej doktrynie. Są bluźniercze i niebezpieczne. Podejmijmy... Ojeju, nie mogę. Promieniowanie na niektórych zamieszkanych przedmieściach drastycznie wzrasta. Czy powinniśmy interweniować? Ha. Jak ewakuujemy, to zbankrutuję. A nie pozwólcie, aby ta informacja się rozeszła, to tak spadnie, że masakra. Zaraz coś czuję koniec. Panie prezydencie, lud jest biedny i głodny. Wiele rodzin nie ma nawet chleba. Pozwólcie im zjeść ciasto? <gasps> Panie prezydencie, lud jest biedny i głodny. Wiele rodzin nie ma nawet chleba. Niestety ludzie nie docenili poczucia humoru i tłum rebeliantów atakuje twoją rezydencję. Twoja rezydencja została oblężona przez rebeliantów, a ty schwytany. Zostajesz powieszony. Przynajmniej kolejne zakończenie odblokowałam. <laughs> No cóż, nie było mnie stać na jedzenie, żeby im rozdawać.
Mogliby troszeczkę mieć dystansu do życia. Ja rozumiem, że są głodni, no ale nie wyczaruję im jedzenia, tak? Nie ma pieniędzy, nie ma jedzenia, koniec, kropka. Ewentualnie mogą zacząć jeść trawę. W Afryce dzieci jedzą wszystko, co znajdą. Nie tylko dzieci, ludzie. Dobra. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się już niedługo. Do usłyszenia, cześć i pa pa!